Wielkie brawa dla nich. To są piłkarze i piłkarki ręczne Zagłębia Lubin.
Z kolejną wizytą wśród najmłodszych gościło M K S Zagłębie Lubin wraz z naszą telewizją. Tym razem odwiedziliśmy przedszkole miejskie numer cztery w Lubinie. Zawodnicy byli gośćmi dwóch grup przedszkolaków. Nie mogło oczywiście zabraknąć krecika, który kolejny raz był rozchwytywany przez najmłodszych. Zapraszamy Państwa do obejrzenia relacji z wizyty u najmłodszych kibiców.
Wzdycha koteś o, co ci, kotku, co? Śniła mi się wielka rzeka, wielka rzeka pełna mleka, aż po samo dno. Pisnął kotek pij, pij, koteczku, pij. Skulił ogon, zmrużył śliwie i śpi. I we śnie mleczko pije, bo znowu mu się śni.
Co pije kotek?
T daszek zgubiło, L do U wskoczyło, S się wyprostowało, a R prawą nogę złamało.
Uczy się pilnie przez całe ranki, że swej murzyńskiej pierwszej czytanki.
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 Dobrze.
A gdy do domu ze szkoły wraca, psoci figluje, to jego praca.
Ja jestem w ogóle szczęśliwa z tego tytułu, że nasze dzieci mają poczucie takiego bezpieczeństwa, są radosne, spontaniczne i potrafią zaakceptować nowe warunki, a także możliwość, którą tutaj razem z Państwem staramy się stworzyć do rozwijania edukacji, prawda, tej zdrowotnej, dydaktycznej, a także wpływać na ich rozwój taki wszechstronny.
Zagłębie Lubin wyszło do tych najmłodszych kibiców i ich rodziców. Będą to cykliczne akcje. Rozumiem, że na wasze przedszkole również możemy liczyć.
Jak najbardziej cieszę się z tego, że tutaj padł taki pomysł, są takie zamierzenia szerzenia takiej kultury sportowej, co się przeraża w nabywaniu nowych umiejętności przez nasze najmłodsze dzieci, a także i przez nas jako pedagogów i rodziców.
Pokaż, jak namalowałeś swojego krecika. Czemu tak akurat?
Bo to jest Zagłębie Lubin.
Tak, i barwy są Zagłębia, tak?
Tak.
A jak ci się podoba nasz krecik?
Ładnie, ładnie i fajnie.
Tak? A przyjdziesz na mecz piłki ręcznej?
Tak. Tak.
W przedszkolu numer cztery witamy naszego zawodnika Mikołaj Szumyślik. Ma kontuzję, ale nie przeszkadza mu to w e, pomaganiu nam w różnego e, typu akcjach marketingowych. Tym razem znaleźliśmy się w przedszkolu, ostatnio byliśmy e, w szkole. E, Co sądzisz o takich akcjach?
Bardzo fajna zabawa. No, dzieci dowiadują się troszkę rzeczy o sporcie. Mamy okazję poczytać im trochę bajek, a największą frajdę robi im nasz krecik, klubowa maskotka, także największą zabawę mają właśnie z nim, co widać zresztą na załączonym obrazku.
Twój krecik, jeśli możemy pokazać, odwzorowany na naszym.
No mój taki krecik to taki jest wyjątkowy chyba, nie wiem czy...
A czemu akurat y, z napisem Lehman?
Tak, sympatii chyba do tego małego gościa takiego. <laughs>
Ania, powiedz, jak ci się podoba w przedszkolu numer cztery dzisiaj?
Bardzo mi się podoba. Chciałabym się cofnąć do tych czasów.
Właśnie wtopiłaś się w tłum, wracają takie wspomnienia z tych najmłodszych lat.
Yy, wracają, tak. I są to bardzo miłe wspomnienia.
Chciałabyś, żeby częściej was odwiedzali zawodnicy nasi?
Tak.
I krecik, tak?
Tak.
Tak. A masz koszulkę Zagłębia, chodzisz na mecze?
Tak.
Chodzisz?
A z kim chodzisz, z tatą czy z mamą?
Z ciocią.
Jest fajne z, widzieć dziecko e, z, zachowane, spontane i jest dobrze, fajny moment.
Powiedz, czy ktoś ci tłumaczył, uczył cię języka polskiego, czy sama?
Sama i dziewczyny też pomaga mnie i no, i oglądać telewizję, czytać książkę.
Dobrze, a teraz zróbmy zdjęcie z krecikiem.
Trzy.